Witajcie, wolne ludy Śródziemia, w 22 odcinku serii Zagrajmy w Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie. Kontynuujemy kampanię Sił Dobra i przechodzimy do kolejnej lokacji. Tym razem armia Rohanu wyruszy do krainy Anorien, na której w dalszym ciągu przebywają siły zła. No i narratorze, teraz twoja kwestia.
The darkness must be driven from the lands of innocent men.
Tak, trzeba przegnać ciemność ziem niewinnych ludzi i tak jak mówiłem, 22 odcinek to armia Rohanu. O, tutaj kolejna latająca bestia i dalej sobie krążą. No, Theodenie, każ swoim ludziom wyruszyć do Anorien, 20% zasobów. No to w porządku. Czyli co, przy zachodzie słońca tak wygląda na tym tle, jakby... A może przy wschodzie? Mogę się mylić. A może
Destroy all Mordor forces.
niszcz wszystkie siły Mordoru. No to wiadomo, że będę niszczył wszystkie siły Mordoru, ale w pierwszej kolejności, rzecz jasna, 22 misja Dobro. Ta poświata to faktycznie chyba albo zachód, albo wschód słońca. Albo po prostu takie kolory tej krainy. No i cele. Zobaczmy. Zniszcz wszystkie obozy sił zła. Jasne, obozy. Premia. Połącz batalion wolnych łuczników z batalionem chłopów. No dobra. Jasne. Zrobię to. Oczywiście, że zrobię. Dobra, tutaj niech będzie od razu fontanna.
Be ready, archers.
Łucznicy wszyscy, proszę tutaj.
Stay with me. Gather your weapons.
Raz, tutaj drugi.
Riders of the march. Keep your wits sharp.
Elfy.
Watch your footing.
Chodźcie.
Watch your footing. Use whatever weapons you can muster.
Idziemy. O, o. Już nadchodzą?
Rohan must not fail.
Czemu wy zsiadacie z konia? Theoden też. O, właśnie. Tylko Eomer cały czas jako jeździec.
Let us hunt some orcs. Keep these lands safe.
Idziemy. Oni tylko tak sobie przeszli, tak? Patrolują.
Let us hunt some orcs.
W porządku. Z automatu.
We will show our valor.
Tutaj też z automatu. Mam nadzieję, że będziesz używać.
We will have victory.
I łaska królewska, niech będzie.
As King of Rohan, I grant you my favor.
Skoro już tu jestem. Są chłopi szósty, a wy macie piąty, jasne.
We can do everything we can. We are a strong people. There may be orcs here.
No ósmy, czwarty, no to chodźcie.
Keep them at a distance. Join ranks with the peasants.
Połączmy siły. Niech będzie ta premia. Jest, jest. No i 10 punktów mocy to jasne, już o tym wspominałem.
That must be the enemy.
Przywołanie entowych sojuszników tym razem.
Now is the hour.
Dobra. No to skoro już mam ich połączonych, dwójka. Dwójka tutaj. No dobra, nie musimy nawet ruszać na nich. Po co tracić? Cofamy, cofamy. Stoimy w miejscu. Elfy też będą. Merry razem z piechotą. Dobra, to co? Pod dwójkę. Idziemy, ruszamy od razu, tak. To może od razu szarża. O nie. Czemu tylu Easterlingów, dopóki mam szarżę? Trzeba było. Ale masakra. Wracamy, wracamy, wracamy. Wracamy za mury. Szybko za mury. Ale to jest zmasowany atak. Straciłem trochę jednostek. Ruszajmy. Podleczmy się trochę. Nie sądziłem, że w takiej ilości oni tutaj przybędą. Dobra, zamknąć i czekamy. Czekamy na chwilę. Kurczę, na pewno się przyda zbrojownia. Aha. 1300. Ale. Dobra, otwieramy i przybywajcie. Żeby w Anorien takie siły stacjonowały? Tego się nie spodziewałem, nic a nic. A jeszcze żadne moce u mnie się tutaj nie aktywowały. Zobaczymy, jak się podleczycie, ile batalionów straciłem. Chodźcie, chodźcie. Nie, nie, nie. Wy też. Nigdzie nie wyruszajcie. Czekajcie. Cały czas. Trzeba ich wybić. No niestety, Merry, ty idziesz pod czwórkę, bo ty im trochę przeszkadzasz. Nie, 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 wracać. Wracamy. Cały czas. Tutaj można by było to, tutaj zbrojownia. Jeszcze może, jeszcze jedna. Tak, trzymajcie się. Wracamy. Dobrze, studnia. Jeszcze może... Nie, nie mam. Nie mam możliwości, 800 to kosztuje. Niech oni do mnie przybywają. Przez taki przesmyk.
Światła jeszcze nie mam. Nie, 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 nie. Gdzie wy wychodzicie? Ja wam nic nie mówię, żebyście to robili, a wy... Proszę bardzo. Przy fontannie. Każdy ma szansę tutaj się podleczyć. Tak. I tyły im róbcie. O cholera. Od razu tartak już tutaj wybudowali. Jeszcze Eowina!
Fear neither death nor pain. Send for reinforcements! Take the horses this way!
Co oni tak na śmierć szarżują? Stać w tym miejscu, nie ruszać się. Poradzicie sobie. O, właśnie. Elfom pomóżcie. Zbrojownia już jest. Ta. Nie wiem, ilu straciłem łuczników. Ale to był lekki szok, co się tutaj stało. Mhm. Oni cały czas atakują. I cały czas tymi Easterlingami. Ja wiem, że Gondor by sobie jakoś poradził.
There may be orcs near. Stay with me.
Ta, ale dobrze, będę mógł chociaż nowe jednostki zbudować.
We all must have a sword. This way!
Nie, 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 nie. Wracaj, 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 wracaj.
Reinforcements! Courage! Courage for our friends!
Tutaj. A pozostali wracamy. Przejmujemy. Zatrzymajcie się w tym miejscu. Tak. Merry, mógłbyś sobie powalczyć.
I fear neither death nor pain.
Stajnia? Łuczników stajnie? Stajnie chyba. Póki co. Sztandar nie. A może? Daję do pancerza, do obrażeń. Oni z tej strony najbardziej atakują. Ilu mam łuczników? Łucznicy tutaj. Czekajcie. Łucznicy, co tutaj? Eomer. Wycofajcie. Kurde, jestem teraz w defensywie. I to bardzo. Tutaj nic, a z tej strony mogę przejść? Jeszcze wargowie pewnie będą.
Trzeba też jakąś... Brama już jest, dobrze. Ukryta. O, nadchodzą Haradrimowie, dobra. Wiem, co się dzieje.
Be vigilant, yeomen.
Piechota bardziej by się przydała. Tak, idziemy. Już dawno nie szkoliłem żadnych jednostek. Łuczników. Dobra. To tutaj może niekoniecznie. O, tak, tak, bardzo ładnie. Bardzo, bardzo to fajnie zrobiłeś. Doprawdy.
Be vigilant, yeomen.
10. poziom, ale jednak
Keep them away!
czasami w nich nie wierzę. Łucznicy teraz, tak. Ile tutaj będzie? 15, 15. Tylko tylu mi zostało konnych? Nie. Dobrze, całe szczęście. Łuczników. Tak. Tutaj tylu. No to dobra, niech będzie. Dwa razy i raz. Może coś z tego będzie. A wy? Łucznicy też?
Have an arrow ready. Be vigilant, yeomen.
Łuczników mam całkiem sporo.
May the orcs near.
Elfów. Chłopów mam tylko jeden batalion chłopów?
Stay in control.
Kurczę.
Come together, my friends!
To trzeba pamiętać, tak. Chodźcie, od razu sobie. Raz, dwa. A konno to my sobie poradzimy. Musimy. Mamy też wsparcie już sojuszników.
Be vigilant, yeomen. We farmers will pick up our bows. Hey, it's the enemy! This way, yeomen. Shoot them!
No to z grubej rury poszli. Teraz przeciwnicy. Ale pierwszy poziom.
Keep them away!
Dobra. Chodźcie, enty. Nie pozwólcie, żeby trolle tutaj się aktywowały.
Be ready, archers. We farmers will pick up our bows. Keep them at a distance.
Co wy tu macie? Tak, raz, dwa. Ale tutaj nic na pewno nie przejęli. Nie wydaje mi się. A jedno... Jest! Dobrze, nie przejęli jeszcze tego obozu. Ile? 2 tysiaki. Poczekajmy, poczekajmy. Rozwalajcie, szkoda czasu.
Keep them at a distance. Stay light-footed.
Wy też idźcie do dwójki. I ja... A, czekam. Wiem, czekam cały czas.
Be vigilant, yeomen.
Jeszcze mam 10. Czyli co? Ani tego, ani tutaj nic nie mogę. Niepotrzebnie. Zapalających strzał nie będzie.
Be ready, archers.
They return.
Jeszcze trochę czasu jest, to idźcie i atakujcie ich.
Come together, hunters.
O! Tutaj nie dojdziecie raczej.
Be ready, archers.
Our enemy has claimed these lands.
To może być moje, tak. I razem to gospodarstwa będą.
Watchful eye. Go with haste.
Nie mam co się martwić o to, że sobie nie poradzę w obronie. Tutaj sobie poradzę.
Be vigilant, yeomen. Have an arrow ready.
I co?
There may be orcs near. Keep your heads up.
Dobra. Tutaj niech będzie. Tak, tak i...
Fire into their hearts.
Morale. Merry. Merry musi coś powalczyć. Chodź. Idziemy.
The farm is ready. Gather your weapons.
Ty wyruszajcie ten batalion.
There may be orcs near.
Tutaj ognistych strzał nie mam. Jasne, że nie mam. Może z tymi jeźdźcami to tyle by wystarczyło. Batalionów.
We will have victory.
Tak.
May you fight well this day.
Nie ma co czekać. Gospodarstwa, obrona. W razie co. Tutaj też. I już tylko, żeby zasoby wpływały cały czas. Okej, obrona, obrona. O, o.
Come together, hunters.
The farm is ready. We have the new farm.
Tu jesteście.
Have an arrow ready.
Idziemy.
We have the new farm.
Jeszcze nie mam? Mam zakupione, tak. Samo tutaj.
Come together, hunters.
Chodźmy.
Keep your heads up. Be vigilant, yeomen.
Wy nie macie mieczy? Macie? Wszyscy macie? Nie może tego... Ta jednostka nie ma... A, bo oni połączeni są.
Be vigilant, yeomen. Steady your bows.
Zaraz. Nie, to nie ci. Tutaj...
Come together, my friends. Keep your spirits high.
Nie, to już...
There may be orcs near.
Już chyba kupiłem, dobra.
Your marks, men.
Co? Jesteście pod jedynką, idziemy dalej.
Safe.
Oko Saurona już krąży.
Our enemy has claimed these lands.
Wyszukuje powiernika pierścienia pewnie. Cały czas.
Come together, hunters. Keep your heads up. Hit your marks, men.
Uważajcie, nadchodzą. Dobra, może się wystraszą. No nie wszyscy, ale jednak.
Fire into their hearts.
I to chciałem. No, rozwalcie tartak, na co czekacie. Gdzieś 84.
Defend our country.
Jeźdźców mam chyba wystarczającą ilość. Teraz już nie będę. Niestety ci tutaj łucznicy nie będą mieli zapalających strzał. Którzy to byli? O, właśnie ci. Do zadawanych obrażeń.
Hit your marks, men! Regroup! Protect this area.
Ale łucznicy już sobie podbijają.
Be vigilant, yeomen. Stay light-footed.
W sumie można by było jeszcze... Ile muszę zakupić?
Standing ready with the flag of Rohan.
Chyba raz. Chyba raz. No to co, chłopów wysłać? Elfów? Elfy są w porządku. Sporo obrażenia.
Have an arrow ready. Let's go! This way, yeomen.
Dobra.
This way, yeomen.
Idziemy na poświęcenie.
Stay light-footed.
Idźcie, zaatakujcie.
Stay light-footed.
Kogo możecie. Raz, dwa i przesuwamy się do przodu.
Be vigilant, yeomen. Be vigilant, yeomen. Fire into their hearts!
No. Zróbcie coś.
Arrows! Be vigilant, yeomen.
Nie radzą sobie.
There may be orcs near. Keep going.
Mam na myśli rzecz jasna Easterlingów. Żołnierze z Rhun tutaj zwani. Okej, i w porządku. I o to mi chodziło. Ogniste strzały będą. Tarcz nie potrzebuję. Będzie w porządku. I wilk syty i owca cała będą. Dobra, trzeba się trochę wycofać.
Be ready, archers.
Chodźcie.
Stay light-footed.
Już was połączyliśmy. No to może
Keep them at a distance.
poradzimy sobie. Dobra, tartak. Tak, jesteście. I o to chodziło. Zapalające strzały bardzo ładnie. Raz, dwa. Kto tutaj potrzebuje? Nie, to nie te jednostki. No, no, no.
Keep them at a distance.
O! Nie, nie. Wy mnie najbardziej interesujecie.
I carry this in honor of Rohan.
Już.
Whatever weapons you can muster.
Keep them at a distance.
Tutaj też macie.
Come together, hunters.
Jest. Raz. I dwa.
There may be orcs near.
O, znowu nadchodzą. Nie, to nie będzie za dobre posunięcie. Za to teraz się zajmijcie. O, jest troll. To troll też zaraz sobie... O, tutaj z nim też poradzimy.
Have an arrow ready.
Wszyscy z dwójki, chodźcie.
This way, yeomen.
Ruszamy.
Be ready, archers.
Zapalające strzały.
There may be orcs near. Have an arrow ready.
Dwójka. Idziemy pod dwójkę. Dwójka idzie tutaj, jedynka, czyli szarża. Zaraz Theodenem wykonam.
I think it's time for lunch.
Merry, pora na ciebie. Rozwalaj ich.
Szybko do tego trolla, póki jeszcze jest czas. Jest obóz, ale to słaby obóz. Zobaczcie, żadnej obrony, żadnych wieżyczek. Tak, ten obóz, nie obóz, tylko co? Pałac Haradrimu właśnie. Dobra, leży. Światło zostaje. Tutaj z jeźdźcami. Anorien to chyba bardziej dla armii Gondoru się nadaje do przechodzenia.
They've already taken this area.
O, dobra, jest. Zaraz rozwalimy, na spokojnie. O, nieźle sobie radzą. Jak na pojedynek z entami.
Be ready, archers. Stay with me.
Merry?
It's time for lunch.
Szósty poziom tylko. Eowina też nie za dobrze. Chyba że wy zejdziecie.
I fear neither death nor pain.
Co o tym myślicie?
Rohan must not fail.
Nie używasz tego.
I will smite the enemy down.
Bardzo niedobrze, że nie używasz. O 50% wzrasta pancerz.
We ride together. Your wickedness ends here.
Ojeju. Z trollem to ja sobie nie poradzę raczej.
They have attacked! Stay in control!
I do not fear this evil.
Trzymaj się, Eowino. Jest dobrze, zaraz będziesz miał poziom, jak ich rozwalisz. Nie martw się, jak coś to ciebie podleczę.
Curse them! Take your last breath. Quickly, my friends, we ride together.
Bardzo ładnie. Prawie, prawie masz już poziom.
Onward!
Tutaj tak. Raz, dwa i trzy.
Come together, hunters.
Co my tutaj zrobimy? No właśnie, strzelajcie. Trolla też załatwimy za chwilę.
Be vigilant, yeomen. Stay with me.
Jeźdźcy, nie, to...
Stay with me.
We all must have a sword.
Czekamy.
We better do something.
Chodź tutaj, Merry. Przejmiesz obóz. Zaszczytne zadanie, albo idź na trolla, na pewno poziom od razu zyskasz.
We will show our valor.
Wy musicie, no i może Theoden.
Ride light and swift.
O, o. Znów się rzucili. Znów się rzucili. O i tutaj nadciągają. Idź, atakuj.
Hit your marks, men! Protect this area.
Merry, Merry, Merry. Walcz dzielnie.
Your end. Get away!
Dobra, kolejny troll. Nie za dobrze.
Come together, hunters.
Rozwalę zaraz go. Tutaj chodźcie, chodź. Gdzie sobie wędrujesz? Powoli, spokojnie.
Keep them at a distance. Protect this area.
Najpierw tego trolla.
Let them not rest.
Wy sobie tego trolla rozwalcie. I będzie dobrze. Jeden, drugi.
Rohan must stand.
The enemy holds these lands.
O, trzeci troll. O kurde, za dużo trolli. Wracać. Aha, to jest główny ich obóz.
There may be orcs near.
Tak, tak.
Watch your footing. Be quick.
I tak. Dobra, tutaj też sobie wystrzelajcie się.
We must defend our country.
We must rise up against this evil. Go!
Dobra, jest.
For our people!
Poziom będzie poziom.
Full of dangers.
You will pay for your cruelty.
Nie ma orków, tylko żołnierze z Rhun.
This way! Quickly!
Nie, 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 wracaj, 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 wracaj.
We ride together. Ride!
I think I might be doomed.
O kurde.
Ride!
No tak, Merry padł.
Near.
Było blisko. Idźcie, idźcie, strzelajcie. O, jeszcze jak zdążycie, to tego trolla.
We must thin their ranks.
My wyruszymy i tutaj rozwalimy.
Stay light-footed. This way, yeomen.
Merry, gdzie jesteś, Merry? Wychodź stąd. Dobra, bardziej na Eowinie mógłbym się
I fear neither death nor pain.
There may be orcs near.
skupić.
Courage! Courage for our friends!
O nie, nie, nie.
Ride! Take the horses this way!
Też niedobrze.
Fire into their hearts!
We will show our valor! Take the horses this way!
I don't think I'm ready to be dead yet.
O, szybko Merry przybył.
Take the horses this way!
Ready your bows.
Raz, dwa. O! Użył mocy.
Get ready!
Ruszamy.
Courage! Courage for our friends!
To jest już nasze. Można przejąć, żeby nie mogli. Tak, właśnie o tym zapominam.
As King of Rohan, I grant you my favor.
Keep them at a distance.
Merry.
Get ready! This is your end.
I teraz główny obóz został. No, trochę mi się przedłużyło. Ale to nic.
Have an arrow ready.
Znowu. Zazwyczaj pół godziny. Każda lokacja u mnie wychodzi.
Have an arrow ready. Us hobbits must stick together.
Merry, Eowina, chodźcie.
Courage! Courage for our friends!
Hobbits must stick together.
The land must be made safe.
Zejdź. I tak nie potrzebujesz tego.
We must rise up against this evil. We will show our valor.
Tak, a ty tutaj możesz to. I teraz oczywiście
This will be your end.
Got to do something!
też atakuj.
Over there!
Courage! Courage for our friends!
Dobra.
We all must have a sword.
Poradzimy sobie. O, o.
Let us hunt some orcs!
O nie.
I think I...
Merry znowu dostaje.
Hurry up! Quickly! Quickly!
Uciekaj, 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 uciekaj.
Steady on.
Vile Be
Get ready!
No niestety, Merry nie poradzi sobie za bardzo.
I fear neither death nor pain.
Ale za to Eowina może mieć ten poziom.
You'll not take me.
Wyruszaj.
We better do something.
Idź pod czwórkę.
Over here!
My już powoli możemy
This way, yeoman.
The enemy is here! Sound the alarm!
Keep going.
zacząć tutaj siekę robić. Enty wysłać. No, ruszajcie. Dewastujcie tą ich placówkę.
Hit your marks, men!
You will pay for your cruelty.
Zajęli się cytadelą. Jest poziom.
You'll not take me.
We better do something.
Niestety tylko Merry nie zdobędzie. Na orkach!
Quickly!
Na orkach zdobędzie.
Steady on.
Take your last.
Teraz jest ciężko, żeby coś zdziałać. Na razie nie będę wykorzystywał tych 10 punktów. Kiedy indziej.
Keep them at a distance.
O, wracajcie.
Stay with me.
Rozwalajcie. Tak każdy niech sobie weźmie jakiś punkt. Eowina już tu...
We will show our valor.
Co, Eowino, wracasz? A, no tak.
I think it's time for lunch.
Curse them! Stay together!
Daj Meremu go dobić.
Quickly! Stay together!
The land is full of dangers.
Onward! The lands must be made safe.
Come together, hunters. Shoot them!
Sojusznicy z Rohanu.
Stay sharp! Press on!
Wszystkie moce są. Dobra.
The land is full of dangers.
Idziemy, Merry.
Hurry up!
Idziemy tartak rozwalić.
A real test. Riders of the Mark! There may be orcs near. Protect this area.
Powoli wycofajmy się.
Be ready, archers.
Enty niech się tym zajmą. Zostawcie wieżę. Dajcie Meremu podbić poziom.
I think I have a knack for this.
Tylko o to w tym chodzi wszystkim. Zostawiamy jedną wieżę, żeby Merry miał czas na podbicie do 7.
Courage, Merry. Show some courage here. A real test.
poziomu. Nie uda mu się, rzecz jasna, nie w tym odcinku.
They appear very unfriendly. Face me. I welcome it.
Ale zobaczcie, o. Zawsze tych orkowych robotników sobie pociacha.
Will regret this day. Get away!
I jakoś poszło. No, Sauronie, kolejna klęska, tym razem w Anorien.
They are gone from these lands!
Ale mnie zaskoczyli. Naprawdę, tym razem aż myślałem, że kurczę, przegram. Albo rozwalą mi bardzo szybko moją armię. No, Theodenie, wybacz. Tym razem twoja szarża faktycznie na orków by się przydała, ale na tych żołnierzy z Rhun to... No, ryzykowne, ryzykowne. Nieźle sobie radzą z kawalerią, z jeźdźcami, więc nie ma co ich posyłać na śmierć. No, ale dobra. 22 odcinek Anorien.
Żołnierze z Rhun zostali wypędzeni.
Sauron wages war with all of Middle-earth. He must be stopped, or all shall fall into darkness.
Inaczej wszystko ogarną ciemności. No jasne, ale póki co to bardziej siły Saurona się wycofują z powrotem do Mordoru. Kurde. Dalej nie mogę wyjść z pewnego takiego szoku w tym Anorien, z tymi właśnie Easterlingami. No, jak nagle zobaczyłem na minimapie taką plamę czerwieni i patrzę się nagle na nich, patrzę się tyle jednostek i to tylko i wyłącznie ci żołnierze z Rhun, no to bardzo dobrze, że wycofałem się do zamku, że to zamek, a nie obóz i miałem już fontannę, to oni wchodzili, a moi strzelcy ich powoli kosili. A tak na otwartym polu, wiecie, że mógłbym przegrać? Moje jednostki mogły być wybite, a nie mogę na to pozwolić. Muszę zachować jakąś armię. Chociaż żeby te punkty dowodzenia to do 200, żeby było. No, ale dobra. Mam nadzieję, Wolne Ludy Śródziemia, że 22 odcinek wam się podobał. No, był ciężkim odcinkiem, ale jakoś poszło, jakoś poszło. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.